Państwo, nazywam się Paweł Kownacki, jestem wójtem gminy Wieliszew i na początek chciałbym Państwa prosić o, o cierpliwość, dlatego że y, przygotowałem dokument, który chciałbym odczytać. Najpierw to będzie moje osobiste, osobiste słowo do wszystkich zebranych, a później, jeżeli Państwo pozwolicie, i chciałbym, żeby Panie Przewodniczący, jednak wszystko będzie do rzeczy, więc mam nadzieję, że będę trzymał się tematu. Ale jednocześnie na początek chciałbym powiedzieć najpierw kilka słów od siebie. Będę posługiwał się kartkami, dlatego że to są moje osobiste przemyślenia, ale jest dużo emocji, więc chciałbym trzymać je na wodzy. A później odczytam stanowisko Rady Gminy Wieliszew, która wczoraj jednocześnie razem z, z Państwem, Państwa Komisją obradowała i podjęła swoje stanowisko. Proszę Państwa, dla niektórych samorządowców z Legionowa, jak słyszę, jestem tylko bytem internetowym, facebookowym influencerem, który zbytnio przejmuje się to, co ludzie napiszą. Ale oto jestem żywy i prawdziwy, a jestem tutaj, by przedstawić stanowisko Rady Gminy Wieliszew, ale zanim to zrobię, chciałbym Państwa, do Państwa wszystkich skierować kilka słów. Jeszcze wczoraj miałem zacząć zupełnie inaczej, ale na początek chciałem wyrazić wielki smutek i żal, jakie ogarnęły mnie, gdy usłyszałem wczorajsze słowa przewodniczącego Rady Miasta o rozjeżdżającym i dezertującym miasto Legionowo Wieliszew. Wieliszewie. A tych nieprawdziwych słów na ten temat słyszałem było jeszcze więcej. Tak nie buduje się relacji sąsiedzkich. W przeciwieństwie do podkreślanej, w przeciwieństwie do podkreślanej przez radnego co krok antypatii w stosunku do Wieliszewa, chcę powiedzieć, że kawał mojego serca jest z Legionowa. Moja żona, moje miejsce urodzenia, moja rodzina, moi przyjaciele ze szkoły, biegowych zawodów, szkoła mojego dziecka, ulubiony sklep zoologiczny i księgarnia. Po prostu lubię to miasto jako część mojego życia i wielu z Państwa zebranych tutaj znam osobiście, a nawet przyjaźnię się od wielu lat. Z wieloma zrobiłem wiele projektów i prawie zawsze odbywały nasze się spotkania w dobrej atmosferze sąsiedzkiej. WOŚP, pomoc zwierzętom, ruch seniorów, kulturalne spotkania, zawody sportowe, niektóre z nasze wspólne działania. Jak powiedziałem, znam Legionowo od kilkudziesięciu lat, kiedy jeszcze Wesołe Miasteczko czy Targ przyjeżdżały na teren dzisiejszej gondoli i Błękitnego Centrum. I gdy dozorze to była zwykła rudera, a w żółtych pawilonach zdobywałem najlepsze znaczki pocztowe, ale cieszy mnie to, co widzę przez, przez okno. Cieszę się, że zmienia się to miasto na lepsze, ale są rzeczy, które jednak sprawiają, że przyjeżdżam tutaj, proszę Państwa, trochę z mniejszą chęcią. Właśnie gdy słyszę takie niemiłe słowa i nieprawdziwe na temat gminy Wieliszew, na sesji, to na sesji Rady Miejskiej czy na komisji, a przede wszystkim, gdy muszę przyjechać na sesję, zajmować Państwa cenny czas, by rozmawiać z większym, silniejszym sąsiadem o inwestycji, które może wpłynąć na komfort życia, bezpieczeństwa mieszkańców gminy Wieliszew, ale i moich sąsiadów z Legionowa i innych gmin. Ale na początek, proszę Państwa, trochę historii. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy.
Wieliszew, budowa wysypiska śmieci. dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Michałów Reglinów, plany budowy sortowni przez gminę A G Kompleks. dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy Legionowo, stacja przeładunku i magazynowania odpadów. Co może łączyć te daty? Emocje, ataki na wójta, czy wójtów Wieliszewa, czy prezydenta Legionowa? Tak, ale proszę Państwa, tylko w Michałowie Legionowie, który akurat mnie doświadczył osobiście, nie było on prowadzony przez rękę, przez samorząd. I samorządowcy w dwóch poprzednich wypadkach, ówczesny wójt Wieliszewa i pan prezydent miasta Legionowa, prowadzą lub prowadzili pomysł realizowania inwestycji wbrew mieszkańcom z ustami pełnych słów o wyższej konieczności. W pełni rozumiem, że nie zawsze vox populi to jest vox dei, ale od samorządowca, jakim jest wójt, prezydent, burmistrz, oczekuje się czasem wytrwałości i umiejętności przekonywania swoich mieszkańców do dalekosiężnych planów. Powiem szczerze, podziwiam takich samorządowców, którzy nie uginają się łatwo, gdy wierzą, że ich pomysł z początku niezrozumiały będzie dla wspólnoty gminy bardzo ważny. Ale proszę Państwa, podziwiam pana burmistrza Artura Bobrowskiego, który porwał się na zbudowanie kolei do Serocka, pomimo wstępnego sprzeciwu mieszkańców. Czas pokazał, że potrafił połączyć sprzeczność siły politycznej i sprzeczność zdań. Ale zupełnie nie rozumiem, jaka idea, jaki cel strategiczny przyświeca prezydentowi miasta Legionowa stworzenia wspomnianej inwestycji przeładunku i magazynowania odpadów. Jaki interes mogą mieć mieszkańcy również mojego miasta, Legionowo? Czy to tylko jakieś miraże oszczędności złotówki czy dwóch złotych? Ktoś powie, że pieniądze nie śmierdzą, lecz na pewno. Teraz odczuwam, bardzo mi, bardzo mi przykro, że odczuwam w wykonaniu pana prezydenta i jego współpracowników tylko brak wyraźnego dialogu z naszym, przylegającym bezpośrednio do inwestycji samorządem gminy Wieliszew. To przecież nasi mieszkańcy odczują skutki tej inwestycji. To przez nasz teren przebiegać będzie większość tras transportu odpadów. Odczułam brak dialogu z mieszkańcami, do tego zastanawia mnie niejasna procedura bezprzetargowego zbycia. Uwaga, gminnej działki pod działalność najtrudniejszej do akceptacji inwestycji. Szanowni Państwo, mnie udało się uniknąć stworzenia sortowni na działce prywatnej, a w Legionowie Państwo pchacie mieszkańcom taką inwestycję w objęcia. Nie mogę pojąć, czemu prezydent proponuje swoim mieszkańcom na swojej działce ryzyko uciążliwej i w niczym nieuzasadnionej interesem społecznym, tak, społecznym interesem inwestycji. Mogę nawet zrozumieć, choć nie akceptować, że czyniłby to mieszkańcom mojej gminy. No ale czynić to swoim mieszkańcom? Szanowni Państwo, zachęcam, Szanowni Państwo, zachęcam do zapoznania się dokładniejsze z kazusem Kotunia, ale i mniej znanego kazusu Tłuszcza, gdzie pozostawiono odpady, których oczyszczenie gminy będzie kosztować, proszę Państwa, dziesięć milionów złotych. I dlatego, dlatego zadam pytanie, kiedy otrzymam kopię umowy dotyczącej dzierżawy terenu, bo taki wniosek złożyłem. W przypadku odmowy zaręczam, że będę korzystał z dalszej procedury odwoławczej. Cieszę się, że zmieniła się e, interpretacja, dzisiaj interpretacja. Proszę o wyjaśnienie, co z sytuacją, gdy firma Ecomax nie wygra przetargu w Legionowie, skąd pewność, że będzie zawsze wygrywać? Nie zawsze K I O przyzna Państwu rację o wykluczeniu aż dwóch tańszych firm. Co gdy wygra tylko w Wieliszewie? Czy śmieciarki z Wieliszewa wjadą na teren tej nieruchomości? Czy nie, czy nie uważacie, że G P S, czy uważacie, że G P S wystarczy? Dlaczego wmawiacie Państwo mieszkańcom konieczność budowy tego punktu i no, to na gminnej działce w sąsiedztwie zabudowy mieszkaniowej, skoro inne firmy nie mają kłopotu z realizacją odbioru bez takiego punktu? Czy prawdą jest, że w obliczu utraty punktów przeładunku w Warszawie jedyną nadzieją dla firmy Ecomax jest układ z Legionowem? Jak mam rozumieć wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach tej inwestycji bez konieczności sporządzenia raportu? Nie jest przecież możliwe, że wydając tę decyzję dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku nikt z Państwa, prezydenci, kierownicy nie wie, że od pierwszego stycznia, czyli dziesięć dni później, wchodzą w życie nowe przepisy o magazynowaniu odpadów. Czyż stosujące te nowe przepisy, czy stosując te nowe przepisy nie zadbalibyście Państwo lepiej o mieszkańców? Czyż wtedy nie, nie wykazalibyście troski o ich komfort w sąsiedztwie tej uciążliwej strefy? Przepisy o środowiskowych, o środowiskowych decyzjach obowiązują nas wszystkich, nie tylko gminę Legionowo. Dlatego, proszę Państwa, w tym złym Wieliszewie inwestor na tak zwanej asfalciarni, to jest przy ulicy Suwalnej, pomimo braku jakiejkolwiek opinii z zewnątrz o raporcie musiał na mój wniosek, na moją decyzję raport sporządzić. Podkreślam, tam miała być zabudowa mieszkaniowa, a nie stacja przeładunkowa odpadów, przy której Sanepid wydał opinię o konieczności sporządzenia raportu tej inwestycji. Część z tych pytań potraktujcie Państwo jako pytania retoryczne, na które domyślam się odpowiedzi lub je znam. Ale odpowiedzi są dla mnie tak zbyt trudne w moim naiwnym, opartym na służbie ludziom rozumu. Państwo radni, Panie Prezydencie, Szanowni zebrani, przypomnę Państwu rodzaj ślubowania naszych wieliszeckich radnych.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej, ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Szanowni Państwo, przypomnę rolę ślubowania moją. Obejmując urząd wójta gminy Wieliszew, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Wieliszew. To właśnie robimy. Dbając o interes mieszkańców Dbając o interes mieszkańców gminy Wieliszew i wszystkich, którzy nas o to poproszą i proszą, i też Państwa o to proszę, Szanowni Państwo zebrani tutaj, którzy dzisiaj podejmować będziecie decyzję. Ale na koniec, zanim odczytam stanowisko, powiem Państwu pewną historię. Naprawdę to już jest koniec mojego wystąpienia. W Wieliszewie około trzech lat temu, przy wyłożeniu planu miejscowego, młody stażem radny, radny gminy Wieliszew, pan Rafał Donarski, wszedł w publiczną dyskusję z obecnym na tej sesji prywatnie, ale doświadczonym radnym miejskim. Nasz radny z Wieliszewa wskazywał, że mieszkańcy oczekują jak najmniejszej intensywności zabudowy i jak najmniejszej liczby kondygnacji zabudowy. Radny miejski dał mu dobrą radę i zaprezentował mu zupełnie inne stanowisko, wskazując młodemu radnemu Donarskiemu, że radny powinien być bardziej gruboskórny i głosujący czasem wbrew mieszkańcom. Na szczęście u nas, proszę Państwa, w Wieliszewie, w Radzie Gminy to głos młodego radnego Rafała Donarskiego znalazł uznanie i przyjęto plan z mniejszą zabudową. Państwo radni, zwracam się do Państwa wszystkich. Nie pozwólcie, by u Was zwyciężyła ta teza o gruboskórnych radnych. To nie Wasze idee, to nie są Wasze pomysły. I pokażcie, że najbliższe jest dla Was dobro Waszej wspaniałej gminy i jej mieszkańców. To jest moje stanowisko. Ja bardzo przepraszam, że zajmuję Państwa czas, ale pozwólcie Państwo, że przeczytam oficjalne stanowisko Rady Gminy Wieliszew, którzy wczoraj od godziny osiemnastej na nadzwyczajnej sesji zwołanej na wniosek radnych podjęli takie stanowisko. Stanowisko numer dwanaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z siódmego lutego w sprawie uruchomienia punktu przeładunku i magazynowania odpadów na działkach o numerach ewidencyjnych trzy przez trzynaście i trzy przez osiemnaście w obrębie siedemdziesiąt w Legionowie. Pominę podstawę prawną, ale przeczytam sentencję, główną, główne myśli tego, tej, tego stanowiska. Rada Gminy Wieliszew wyraża swój zdecydowany sprzeciw wobec zamierzeń realizowania inwestycji polegającej na uruchomieniu punktu przeładunku i magazynowania odpadów na działkach o numerach ewidencyjnych trzy przez trzynaście i trzy przez osiemnaście w Legionowie. Rada Gminy Wieliszew upoważnia wójta Gminy Wieliszew, co niniejszym czynię, do podejmowania wszelkich działań w celu zabezpieczenia interesów mieszkańców gminy Wieliszew i powiatu legionowskiego i uniemożliwienia realizacji tej inwestycji.
Rada Gminy Wieliszew apeluje do prezydenta miasta Legionowo, radnych miasta Legionowa oraz innych podmiotów uczestniczących w procesie inwestycyjnym o zaprzestanie realizowania inwestycji polegającej na uruchomieniu punktu przeładunku i magazynowania odpadów na przedmiotowych działkach. Rada Gminy upoważnia wójta gminy do przekazania niniejszego stanowiska prezydentowi miasta Legionowo, Radzie Miasta Legionowo i marszałkowi województwa mazowieckiego. Rada Gminy Wieliszew stoi na stanowisku, że utworzenie stacji przeładunkowej śmieci w bezpośrednim sąsiedztwie gminy Wieliszew negatywnie wpłynie na jakość życia i bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy, miasta Legionowo i powiatu legionowskiego. Biorąc pod uwagę realizację tak dużej i mającej znaczący wpływ na środowisko oraz mieszkańców inwestycji, wnosimy do prezydenta miasta Legionowa, radnych miasta Legionowa o odstąpienie od realizacji tego przedsięwzięcia. Oczekujemy też szczegółowego wyjaśnienia celu powstania stacji przeładunkowej śmieci w tej lokalizacji, wskazania teoretycznych korzyści płynących z realizacji inwestycji na rzecz mieszkańców gminy Wieliszew, miasta Legionowo i powiatu legionowskiego ze szczególnym uwzględnieniem interesu społecznego. Prosimy o wskazanie przyczyny braku wymogu sporządzenia raportu oceny oddziaływania na środowisko w kontekście tej inwestycji. Wnosimy o uchylenie lub o stwierdzenie nieważności decyzji prezydenta miasta Legionowa numer sto czterdzieści pięć łamane przez dwadzieścia o środowiskowych uwarunkowaniach stwierdzających brak potrzeby przeprowadzenia oceny oddziaływania na środowisko. Tak, w naszej ocenie przemawia za tym brak nałożenia w przedmiotowej decyzji rozwiązań wskazanych w rozporządzeniu ministra klimatu z dnia jedenastego września dwa tysiące dwudziestego w sprawie szczególnych wymagań dla magazynowania odpadów typu hale magazynowe wentylowane, brak szczegółów dotyczących, e, dotyczących transportu odpadów przez jedną z największych miejscowości gminy Wieliszew, czyli Łajski, dwa i pół tysiąca mieszkańców. Realizacja inwestycji wiążąca się z lokalizacją stacji przeładunkowej wokół zabudowań wymaga ustalenia potencjalnego wpływu na ten środowisko. Obowiązek ten wynika z, z ustawy z dnia trzeciego października dwa tysiące ósmego o udostępnieniu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz ocenach oddziaływania na środowisko. Konieczność przedstawienia raportu oddziaływania na środowisko i ustalenia tym samym potencjalnego wpływu na środowisko wykazał Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Legionowie w swojej opinii z dwunastego października dwa tysiące dwudziestego. Do stwierdzenia lub do, lub do uchylenia lub stwierdzenia nieważności przedmiotowej decyzji mogą mieć zastosowanie przepisy z Kodeksu Postępowania Administracyjnego, choćby artykuł sto pięćdziesiąt sześć ustęp jeden. Organ administracji publicznej stwierdza nieważność decyzji, która w razie jej wykonania wywołałaby czyny zagrożone karą, lub artykuł sto pięćdziesiąt cztery paragraf jeden stwierdza: decyzja ostateczna, na mocy której żadna ze stron nie nabyła prawa, może w każdym czasie być uchylona, zmieniona przez organ administracji publicznej, który ją wydał, jeśli przemawia za tym interes społeczny lub interes stron. W przypadku dalszego kontynuowania prac przy realizacji tej inwestycji w imieniu gminy Wieliszew oczekujemy konsultacji społecznej, Aktywnego włączenia samorządu naszej gminy, organizacji pozarządowych i mieszkańców gmin powiatu legionowskiego w proces procedowania powstawania stacji przeładunkowej zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami. Pozwoli nam wszystkim stronom na udział w procesie ustalania nowej decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach opartych na nowych przepisach, co umożliwi nam wykazanie merytoryczne negatywnego wpływu na inwestycje, na zdrowie, tej na inwestycji na zdrowie, bezpieczeństwo, komfort życia mieszkańców gminy Wieliszew, miasta Legionowo i powiatu legionowskiego, co zamierzamy uczynić, będziemy prosić Was wszystkich. Dziękuję.